Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Siwy Gameplay, a to jest, jak widzicie, Two Worlds jeden, trzeci odcinek, w którym zaczniemy od tego, że odnajdziemy ten teleport, który mieliśmy odnaleźć w zadaniu zleconym nam w poprzednim odcinku. Tutaj czeka nas walka z grupką wilków i dzików. Lepiej pulnąć najpierw tylko wilki, żeby walka była prostsza. Na szczęście nie zadają nam jakichś masakrycznych obrażeń.
Say hello to death.
Krytyczne, krytyczne trafienie zadaliśmy. Dwa wilki już nie żyją. Trzy wilki już nie żyją. Świetnie. Mamy też dzika. Mm, doskonale. Dzik już leży. No zawsze to jakiś expik jest taka walka, nawet, nawet większy jak na nasz poziom. Być może nabijemy poziom. Giń, nie chce mi się już machać tym mieczem. Świetnie, zginął. Yy, tak, i tutaj mamy właśnie e, przykład tego, że jest to, że jeżeli lutujemy zwierzęta, to nie otwiera nam się okno ekwipunku, tylko po prostu lutujemy je z automatu, zabieramy im wszystko.
Let's have a look.
Yy, no tutaj jakiś tartak chyba był, coś takiego. O proszę, i skrzyneczka. Spróbujmy ją otworzyć.
Let's have a look.
Świetnie, udało się. Co my tu mamy? Spodnie, dużo lepsze od naszych. Oczywiście zabieramy. Yy, koncentracja, kolejny raz. Duży eliksir many, przyda się, przyda się. I teraz mamy yy, obrażenia. Właśnie te klejnoty, o których mówiłem. Cóż, ja się znajduję w, dość często, po prostu na początku nie ma ich zbyt, zbyt gęsto rozlokowanych. Dlatego myślę, że nie będziemy żałować i ulepszymy sobie ten nasz miecz barbarzyński. Świetnie. A ognisty kamyczek jak na razie zostawimy sobie, dlatego że jak widzicie nie można ulepszać dwoma różnymi żywiołami tej samej broni. Ruszajmy dalej. A, przydałoby się jeszcze uleczyć, ale many już brakuje trochę. Co my tu mamy? Jakiś grzyb? Autosave?
Let's have a look.
Doskonale, doskonale. Tam jest jakiś wilk, ale czy on mnie zauważył? Dobrze, wyleczymy się, wyleczymy się miksturką.
Żeby nie ryzykować niepotrzebnej śmierci. Pulnijmy tego dzika. I wytłuczmy tą grupkę. Świetnie, pierwszy już leży. O, niestety ten wilk też nas zauważył. Dziwne, że jeszcze levela nie dostałem. Niepotrzebna jest jakaś olbrzymia ilość expa, żeby wbić kolejny level na tym etapie rozgrywki. Świetnie, wszystkie żyją. Mamy tutaj jakieś ziółka. Hmm. No gin już, gin. Doskonale. Obydwa wilki leżą. Hmm. Oblutujmy to towarzystwo. Zobaczmy, ile jeszcze expa potrzeba do następnego poziomu. Um. No już niewiele. dwadzieścia sześć. Zobaczmy na mapę, jak, czy dobrze idę. No, jeszcze kawałek drogi przed, przed nami, ale kieruję się w dobrym, dobrym kierunku. Zauważyli nas bandyci.
What might they want?
Możliwe, że nie musiałem ich atakować. Oj, to będzie trudna walka. Zobaczmy, jakie oni obrażenia mi zadają. Chyba niezbyt, niezbyt poważne. Powinniśmy sobie poradzić. Chociaż zajmie to trochę za dużo czasu. Świetnie. Trafienie krytyczne. Pierwszy bandyta leży. Walka tutaj właściwie ogranicza się do wciskania lewego przycisku myszy, przynajmniej walka na krótki dystans. Yy, nie wymaga jakichś specjalnych umiejętności, czy to zręcznościowych, czy też logistycznych. Dobra, uleczmy się, bo to już zaczyna niedobrze wyglądać. O, powalił nas. Znaczy później, kiedy już odblokujemy więcej czarów, to ta walka będzie wyglądać dużo ciekawiej. Dobrze, zobaczmy, co oni tu mieli. siedemdziesiąt sztuk złota. Możemy ulepszyć sobie te nogawice, ale nadal są gorsze od tych, które mamy teraz. Hmm, jakaś pałka. No to trochę żal na to miejsce w ekwipunku. Buty skórzane też zostawimy. Tu jest jeszcze jeden bandyta. Złoto, złoto, wytrych, tarcza.
Buty. Zbroja skórzana jest dużo lepsza od naszej. Załóżmy sobie ją więc. Te spodnie są gorsze. Tutaj nic ciekawego ten jegomość przy sobie nie miał. Jeszcze gdzieś tutaj powinien być jeden. Tutaj leży. Zabierzmy. Jakaś ciekawsza tarcza. Najgorsza od naszej. Możemy sobie jeszcze bardziej ulepszyć te spodnie. Przed bronią sieczną już są lepsze od naszych, ale jednak nie będziemy ich jeszcze zakładać. No, mogliśmy wziąć tamtą tarczę i ulepszyć ją, ale darujemy już sobie to. Hełm skórzany. Nie będziemy go brali. Buty są dużo gorsze. Dobrze. A nie, czekajcie. Miał chyba kamyczek. Nie, to nasz kamyczek. Dobrze. Ruszajmy zatem dalej. Prezentujemy się naprawdę wspaniale. Nie o tym, nie o tym. Autozapis. Chyba podnosi się mgła. Zobaczmy jeszcze ich obozowisko. Co oni tutaj mieli. Prymitywny zamek. Powinno się udać go otworzyć. Świetnie. Zbierzmy wszystko. Ta zbroja jest gorsza. Kryształ kwarcu. Zwiększa ochronę przed błyskawicami o piętnaście procent. To jest składnik alchemiczny. Niedługo zamierzam pokazać wam alchemię, jak ona wygląda w tej grze. Ale nie teraz. Zając. Giń. Giń. Giń, no. Ach, chuj z nim. Ruszajmy więc dalej. Tu jest ten teleport. To ten teleport? Zobaczmy, czy to na pewno o ten teleport mu chodziło. Chyba nie. A spróbujmy się do niego przeteleportować. Pokażę wam, jak to wygląda. Wygląda to dokładnie tak. Zobaczmy, czy o to mu chodziło. Witaj.
Hello, friend. You haven't succeeded, have you?
Aj, głupota.
No, I haven't. I need more time to activate your teleport. Then I wish you luck.
Dobrze, dobrze. Już udajemy się z powrotem w tamto miejsce. Na szczęście nie musimy przebywać całej tej drogi po raz kolejny. Świetnie. W dobrą stronę idę, dobrze. Dobrze, dobrze. Mglista okolica. I grupka dzików. Pewnie będzie zamierzała na mnie zapolować. Tylko spróbują.
Twarde towarzystwo. Lepiej je pokaleczyć na odległość najpierw. Dobra. O, powaliły mnie. O, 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 o. Prawie mnie zdążyły zabić. Okej. Wpadłem w ich combo i nie mogłem się z niego wyzwolić. Ciągle mnie powalały. No to są już trudniejsi przeciwnicy. Zwłaszcza, że jest ich trzech. O! Zdołałem mnie zabić. No i teraz pokażę wam, co się dzieje po śmierci. Odradzamy się przy najbliższej y, kapliczce Meliel. Czy Maliel? Czy jakoś tak. Hmm. Ruszajmy więc dalej. Źródło magii. I tam jest koń. Powinni też tutaj być bandyci albo gromy. Są gromy. Srebrny wilk także jest przeciwko mnie. Aj, zadałem krytyczne trafienie, tylko że nie trafiłem w nikogo. Po raz kolejny się to udało. Trzeba się tutaj leczyć na bieżąco. Świetnie, mamy jeden punkt umiejętności. Będziemy mieli przy levelowaniu dwa. No, umieraj. Świetnie. Dwóch gromów już leży. Powinno nam się udać. Został tylko wilk. Pijmy miksturkę. Odsuńmy go trochę od siebie, żeby nie mógł zadać nam komba. Doskonale. Wilk leży. Przeszukajmy to towarzystwo.
Let's have a look.
Co my tu mamy? Ciężką maczugę sobie zostawimy. Mamy też level. Oraz to, czy otrzymaliśmy pierwszy level, znaczy pierwszy czar do nekromancji. Nie będziemy, nie możemy jeszcze z niego korzystać, ponieważ nie znamy się na nekromancji. Pałka, tarcza gromów. Mamy lepszą. Mm, tu jest jeszcze jeden grom. O, i świetnie, możemy ulepszyć swoje buty.
Tutaj jest jeszcze jakaś skrzyneczka. Zobaczmy, czy się uda.
It's locked.
Wytrych się złamał. Spróbujmy jeszcze raz. Ok. Mamy tutaj sporo kryształków. Wytrych. Rękawice skórzane. Załóżmy je na siebie. Złoto. Jakieś niepotrzebne do niczego pierdółki. Niestety nie mamy żadnych yy, kamyczków mrozu, przez co nie możemy dodatkowo ulepszyć naszego miecza. Dobrze, wbijmy level. I może zakończymy odcinek. Zbliżamy się już powoli do tego teleportu. Widzicie, on jest tutaj. W następnym odcinku już do niego dotrzemy. Yy, ale najpierw level. Dwa punkty umiejętności. W co by je tutaj przeznaczyć? Może w łucznictwo? Chociaż możemy w cios krytyczny jeden. Mamy pięćdziesiąt procent szansy na to, że sparujemy obrażeń, sparujemy atak przeciwnika. Wytrychy. Hmm, dobra, może najpierw cechy. Wejdziemy sobie dwa w manę, jeden w siłę i dwa w żywotność. Może... O tak, tak będzie lepiej. Jeszcze jeden punkt umiejętności. Szybkie strzelanie. Dokładne celowanie. Łucznictwo. No, przydałoby się zacząć korzystać z łuków. Przydałoby się na pewno. Hmm. Dobra, weźmiemy sobie tak. I będziemy się powoli przerzucać na łuk. Inwentory. Drewniany krótki łuk. Mamy tutaj e, nieograniczoną ilość strzał, także nie musimy się tym przejmować. Tak wygląda strzelanie. Dodatkowo możemy wykorzystywać umiejętności wielokrotnego strzelania, specjalnych strzał, ale o tym już w następnym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę, to był Siwy Gameplay oraz Two Worlds jeden.